Wyjątkowe urodziny wyjątkowej mieszkanki gminy Barwice Marianny Kopka, wyjątkowej osoby, mamy, babci i prababci.
W imieniu pana przewodniczącego, w imieniu zastępcy przewodniczącego, w imieniu mojego zastępcy składam pani oraz oczywiście własnym życzę w imieniu, składam pani najserdeczniejsze życzenia dalszych lat w zdrowiu, radości i wspaniałej atmosfery, takiej, którą tworzy ta kochana, wyjątkowa rodzina. Długowieczna, szczęśliwa i dobra. Dobro płynące widać i po prostu widać to również po pani. Pani mądrość, pani lata doświadczenia na pewno przyczyniły się do tego, że ośmioro wnucząt, ośmioro prawnucząt czerpie całymi garściami z tej wiedzy. Z wielką radością składam najserdeczniejsze życzenia wielu, wielu dalszych lat zdrowia, 200, tak aby szczęście Pani nigdy nie odmijało, aby radość z życia ciągle była w Pani sercu i Pani swoją dobrocią dzieliła się z pozostałymi członkami swojej rodziny oraz całej lokalnej społeczności miejscowości Ostrołąca. Wszystkiego dobrego.
Powróćmy jak za dawnych lat, to myślała o pani Mariannie i stulatkach, które były i będą. Pani Marianno, specjalnie dla pani dedykacja. Powróćmy jak za dawnych lat.
Świat nasz wyglądał jaśniej kiedyś za dawnych dni, gdy się wierzyło w baśnie, gdy się wierzyło w sny. Jakież rozkoszne dreszcze bajki budziły w nas. Wróćmy w tę przeszłość jeszcze raz. Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany tamten świat.
No, jeszcze? Brawo!
Jaka jest recepta na długowieczność?
Dokąd Bóg da, to będę żyć.
Czym pani codziennie się zajmuje? Jak to wygląda, jak pani wstanie?
A teraz się nic nie robi, bo się jest na rencie.
Czego oprócz oczywiście zdrowia można jeszcze pani życzyć z okazji tego wspaniałego jubileuszu?
No co ja wiem, zdrowia.